To ja zwrócę uwagę, że w ostatnim tygodniu super, hiper poprawna politycznie gazeta Rzeczpospolita napisała, że Żydzi pchają się drzwiami i oknami do Polski. To znaczy, ja parafrazuję, rzecz jasna, ja streszczam, Rzeczpospolita nie użyła tych słów, ale napisała, że Żydzi z diaspory i z państwa położonego w Palestynie chętnie ubiegają się o polski paszport, polskie obywatelstwo i, i tutaj się wybierają. No więc powiążmy jedno z drugim, drugie z trzecim, a może to jest już właśnie realizacja scenariusza, który snułem przed laty. Trzeba wepchnąć Polaków do miesza- maszynki do mielenia mięsa, trzeba najbardziej wartościowy, młody, dziarski, patriotyczny element posłać na przykład na wojnę ukraińską. Polska pozbawiona tego elementu, pozbawiona bezpieczeństwa i samokontroli wewnętrznej przyda się komuś innemu jako bezpieczny azyl i teren osiedlenia. I, i temu scena- scenariuszowi jego realizacji chciałbym zapobiec.